Five, four, three, two, one, zero. All engine running. Liftoff.
Misja Apollo jedenaście. Ludzie, którzy brali udział w misji, zmienili historię ludzkości. Ale czy wiesz, jak szalona była misja w tamtych latach? Być może każdy z nas zastanawia się, jak było możliwe dotarcie na Księżyc. Teraz wyobraź sobie przez chwilę, że ty i twoi dwaj przyjaciele próbujecie wylądować na ciele niebieskim oddalonym o czterysta tysięcy kilometrów od Ziemi, na którym żaden człowiek w historii nie postawił stopy. Pomyśl o tym, że nawet teraz samoloty, które były testowane od dziesięcioleci i przewożą miliardy ludzi rocznie, mogą się rozbić, więc jak była niebezpieczna ta misja? Nie ma znaczenia, ile miałbyś praktyki i nieważne, ile czasu się przygotowywałeś. W takim momencie mógłbyś zadawać pytania, czy wszystko będzie działać sprawnie, czy któraś z rakiet nie wybuchnie, czy statek kosmiczny, którym lecisz, nie rozbije się podczas lądowania. Niczego nie możesz być pewny. Oczywiście pojazdy były już wcześniej wysyłane na Księżyc. Dzięki Apollo osiem i Apollo dziesięć ludzie okrążyli Księżyc i wrócili z powodzeniem na Ziemię. Ale ile zaufania może dać te kilka prób? Wyobraź sobie przez chwilę, że stawiasz się w sytuacji tych astronautów i doświadczasz tego strachu. Wtedy zdasz sobie sprawę, że żadna próba nie jest w stanie w pełni przygotować cię na coś takiego. Wyobraź sobie, że trzy osoby lecą stłoczone w ciemnej i ciasnej kapsule statku kosmicznego na Księżyc. W tym samym czasie ekipa ponad czterystu tysięcy naukowców, inżynierów i techników próbuje wykonać swoją misję na Ziemi, a miliardy obywateli świata oglądają wszystko co sekundę na swoich telewizorach. A kiedy ci ludzie są tylko tysiąc osiemset metrów nad powierzchnią Księżyca, komputer przed nimi zaczyna bić alarm. Czytają kod błędu dwanaście zero dwa. Nie mają pojęcia, co to znaczy. Nigdy wcześniej nie widzieli tego kodu. W tym momencie nie wiedzą, czy przetrwają następną minutę. A dokładnie to stało się podczas lądowania Apollo jedenaście. Prawie doszło do katastrofy. Księżyc mógł być cmentarzem dla Armstronga i Aldrina. Oto historia tych chwil. Statek kosmiczny, który poleciał na Księżyc z misją Apollo jedenaście, składał się z dwóch części. Moduł Orzeł, który wylądował na Księżycu, oraz orbiter Columbia, który pozostał na orbicie księżycowej. Trio Neila Armstronga, Buzza Aldrina i Michaela Collinsa wykonało łącznie trzydzieści okrążeń po orbicie księżycowej przed wylądowaniem. W międzyczasie zbadali z orbity zarówno naszego satelitę, jak i Morze Spokoju, które zostało wyznaczone jako miejsce lądowania. Po trzydziestu okrążeniach, co zajęło ponad dziewiętnaście godzin, Orzeł opuścił pojazd Columbia, ale bez Collinsa. Jest mi go żal, ponieważ dotarł na Księżyc, ale nie mógł wylądować na powierzchni, bo musiał czekać.
Pod dowództwem Neila Armstronga orzeł zaczął lądować na powierzchni Księżyca z drugim pilotem inżynierem Buzzem Aldrinem.
Got about sixty-eight.
Początkowo nie było problemów, poza tym, że orzeł wylądował trochę szybciej niż oczekiwano. Jednak w piątej minucie zanurzenia i tysiąc osiemset metrów nad powierzchnią Księżyca na komputerze Orła zaczął pojawiać się kod alarmowy dwanaście zero dwa. Teraz rozważymy znaczenie tego alarmu w następujący sposób. Gdyby ten alarm został zauważony podczas symulacji na Ziemi, misja musiałaby zostać anulowana, a astronauci musieliby zostać sprowadzeni na Ziemię w ramach symulacji. Innymi słowy, gdyby powód tego alarmu nie mógł zostać natychmiast usunięty, po całym wysiłku i wydanych milionach dolarów, astronauci powróciliby bez lądowania na Księżycu. Były grube księgi zawierające wszystkie kody błędów, które mogły wystąpić w misji Apollo. Kod dwanaście zero dwa odpowiadał błędowi o nazwie Execute Overflow No Vacaries. Pojawił się problem, bo brakło pamięci w komputerze i komputer nie mógł tego problemu rozwiązać. Decyzje podjęte w ciągu kilku następnych sekund zdecydują o losach misji. W tym czasie nazwa komputer dopiero zaczynała być używana jako nowa nazwa maszyny. Tę nazwę nadawano tylko maszynom, które potrafiły rozwiązywać przypisane im złożone operacje matematyczne. Pierwsze komputery maszynowe wyprodukowane w tym czasie były wystarczająco duże, aby wypełnić całe pomieszczenie, ale misja Apollo, podobnie jak wiele innych dotychczasowych projektów kosmicznych, dokonała bardzo ważnych postępów w redukcji i przyspieszeniu komputerów. Układy scalone we wszystkich naszych dzisiejszych urządzeniach zostały po raz pierwszy zastosowane w projekcie Apollo. Komputer naprowadzający, który kontrolował lądowanie Orła i wyświetlał błąd dwanaście zero dwa, był tylko wielkości małego pudełka, a mimo to był setki razy szybszy od swoich poprzedników, ale tysiąc razy wolniejszy niż dzisiejsze komputery. Błąd dwanaście zero dwa nie był związany z prędkością, tylko z brakiem pamięci. Na przykład pamięć komputera w Orle była jeszcze mniejsza niż pamięć kluczyka do zdalnego odblokowania samochodu, ale za to miał wystarczająco dużo pamięci do tego zadania, więc co się stało, gdy pamięć Orła była pełna? Błąd popełnił drugi pilot Aldrin, do którego przyznał się po latach. Moduł lądowania miał radar zwany radarem spotkań. Celem tych radarów było zlokalizowanie pojazdu Columbia na orbicie po starcie z Księżyca, aby załoga mogła się z nim połączyć. Musiał być zamknięty, ponieważ nie działał podczas lądowania na Księżycu. Pomimo listy kontrolnej misji mówiącej, że należy ją zamknąć, Aldrin obawiał się, że podczas lądowania może nastąpić sytuacja awaryjna i być może będą musieli natychmiast zawrócić. I z własnej inicjatywy pozostawił radar w trybie zwanym powolnym. W tym trybie radar był kierowany przez astronautów. W ten sposób nie obciążał komputera i nie został całkowicie wyłączony. Aldrin nie chciał wyłączyć radaru, ponieważ radary w tamtych czasach musiały się rozgrzać, aby mogły działać z pełną wydajnością. Po wyłączeniu radaru obawiał się, że jeśli ostygnie i nastąpi sytuacja awaryjna, będą musieli poczekać, aż radar ponownie się rozgrzeje. Jak powiedziałam, bez względu na to, jak jesteś przygotowany, zawsze mogą się zdarzyć nieoczekiwane rzeczy. Instynkty przetrwania większości ludzi mogą w każdej chwili narazić cię na niebezpieczeństwo lub uratować życie. Tak stało się z Aldrinem.
Dokonano analizy, dlaczego otrzymano błąd dwanaście zero dwa. Zgodnie z analizą, zwykle komputer lądowania nie dbał o to, czy radar spotkania był włączony, ponieważ był on powiązany ze stanem startu lub przerwania lotu. Ale oto czego Aldrin, który jest inżynierem, nie mógł przewidzieć. Po pierwszym uruchomieniu radaru spotkania energia elektryczna może przechodzić przez dwa oddzielne elementy obwodu w różnych fazach, w zależności od kolejności i sposobu, w jaki energia elektryczna przepływa przez jego obwody. Ta różnica faz jest wyznaczona całkowicie losowo i jeśli występuje wystarczająco duża różnica faz między dwoma obwodami, obwody te wysyłają ciągły sygnał przerwania do komputera lądującego. Sygnały przerwań informują komputer, aby przestał robić to, co robi i skupił się na tym sygnale. Dzieje się tak, ponieważ radar utknął między dwiema pozycjami. Dlatego, jeśli radar utknie i wyśle sygnał przerwania bez zatrzymywania się, komputer przede wszystkim spróbuje go zapisać. To spowodowało, że komputer zapełniał swoją pamięć i stale wyświetlał błąd dwanaście zero dwa. Komputer lądujący ciągle się restartował, ale za każdym razem, gdy komputer był włączony, otrzymywał ten sam sygnał z otwartego radaru, a zatem pamięć ponownie się zapełniała. Pomyśl o tym, że lądujesz na Księżycu. Jesteś półtora kilometra od lądowania na całkowicie obcym ciele niebieskim, a twój komputer ciągle się zawiesza i jest jeszcze jeden problem. Nie wiesz, co oznacza kod dwanaście zero dwa. Ma to interesującą historię, jak już wspomniałam, ten kod błędu był błędem napotkanym w symulacjach naziemnych. Został dodany i na szczęście został przetestowany w symulacjach zapasowego zespołu astronautów. Zespół kontroli naziemnej chciał, aby kod został zignorowany i lądowanie było kontynuowane, więc lądowanie na Księżycu miało miejsce.
fourteen hundred feet, still looking very good. Roger, twelve oh two, we copy it.
How you doing, Control? We look good here, fine.
thirty-five degrees.
All right, how about you, Telcom?
thirty-five degrees, seven hundred fifty, go.
Go. Guidance, you happy? Fido.
Jeśli pamięć komputera jest pełna, jak komputer może nadal działać i wykonywać niezbędne operacje podczas lądowania? Poznaj Margaret Hamilton, superbohaterkę bez peleryny, która to umożliwiła. Hamilton była dyrektorem laboratorium instrumentów M I T, partnerem programistycznym NASA, a także głównym inżynierem oprogramowania projektu Apollo. Wszystkie kody komputerowe napisane w związku z misją Apollo zostały przez nią zatwierdzone. Oto Hamilton z książką, w której zapisane są wszystkie kody źródłowe projektu Apollo i dzięki niej komputer Orła z powodzeniem wylądował na Księżycu. Możesz również uzyskać dostęp do wszystkich kodów programu Apollo jedenaście na GitHub i możesz sam przejrzeć kody. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia w następnym filmie.